Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do Żydów: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli kto zachowa moją naukę, nie zazna śmierci na wieki. Rzekli do niego Żydzi: Teraz wiemy, że jesteś opętany. Abraham umarł i prorocy, a ty mówisz: jeśli kto zachowa moją naukę, ten śmierci nie zazna na wieki. Czy ty jesteś większy od ojca naszego Abrahama, który przecież umarł? I prorocy pomarli. Kim ty siebie czynisz? Odpowiedział Jezus. Jeżeli ja sam siebie otaczam chwałą, chwała moja jest niczym. Ale jest Ojciec mój, który mnie chwałą otacza, o którym wy mówicie, jest naszym Bogiem. Ale wy go nie znacie. Ja go jednak znam. Gdybym powiedział, że go nie znam, byłbym podobnie jak wy, kłamcą. Ale ja go znam i słowa jego zachowuję. Abraham, ojciec wasz, rozradował się z tego, że ujrzał mój dzień. Ujrzał go i ucieszył się. Na to rzekli do niego Żydzi: Pięćdziesięciu lat jeszcze nie masz, a Abrahama widziałeś? Rzekł do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, zanim Abraham stał się, ja jestem. Porwali więc kamienie, aby je rzucić na niego. Jezus jednak ukrył się i wyszedł ze świątyni. W tej Ewangelii Jezus spotyka się z Żydami i wywiązuje się dosyć osobliwa rozmowa, gdzie Jezus chce pokazać człowiekowi, jak bardzo mu na nim zależy. Jak bardzo zależy mu na tym, żebyśmy wsłuchali się w Jego słowo. Żeby człowiek wsłuchał się w Jego naukę, jeżeli tylko to zrobi, jeżeli się w nią wsłucha, spotka się z Bogiem, z Ojcem i będzie w stanie zauważyć głębię Bożego prawa. Ale trudność tej rozmowy polega na tym, że jego rozmówcy nie są w stanie przekroczyć granicy tej głębi. Nie są w stanie w nią wejść. Są cały czas na powierzchni, a to widać w momencie, kiedy Jezus mówi, że Abraham ucieszył się z jego dnia. Abraham, który żył tysiące lat wcześniej. I wtedy oni pytają, jak to jest możliwe, że spotkałeś Abrahama wcześniej? Nie masz jeszcze pięćdziesięciu lat. To wskazuje na to, że zupełnie ta rozmowa odbywa się na dwóch różnych poziomach. Że tutaj do momentu, kiedy w tej rozmowie dwie osoby mówią naraz i człowiek nie wykazuje woli zatrzymania się i zastanowienia się nad tym, co słyszy i co odpowiada na to, co słyszy, to tutaj nie będzie spotkania. A Jezus właśnie do tego spotkania zachęca i na to spotkanie liczy. I taka krótka refleksja odnośnie tego, jak prowadzimy swoje rozmowy. Na temat tego, czy nasze rozmowy dążą do spotkania, czy to, co ja chcę powiedzieć, kiedy zaczynam rozmowę z kimś i chciałbym się z nim spotkać, pokazując to, co ja widzę, pokazując swoją perspektywę, czy ja jestem otwarty na tą rozmowę, czy ta druga osoba jest na nią otwarta. Jak to rozpoznać? Czy używam zwrotów, gestów, tonu, które faktycznie będą rodzajem wyciągnięcia ręki, które będą dawały znać, że ja nie idę tylko na konfrontację. Nie chcę przekazać po prostu swojej wizji świata, że moja rozmowa, moje wejście w tę rozmowę nie jest defensywne, nie jest ofensywne, że nie mam zamiaru się bronić przed kimś, tylko rzeczywiście chcę poznać perspektywę tej drugiej osoby. Ale to dotyczy obu stron, bo jeżeli chcę, jeżeli zależy mi na tym, żeby ktoś przyjął moje zdanie, żeby mógł się nad nim zastanowić, chciałbym, żeby ta druga osoba coś przemyślała, to jak się do tej rozmowy zabieram? Czy daję powód do tego, żeby druga strona weszła w tryb defensywny, czy nie? Czy wyciągam rękę dialogu? Czy chcę się z tą osobą spotkać, czy nie? Mamy różne wrażliwości, mamy różne temperamenty i to też warto wziąć pod uwagę w takiej sytuacji. Podobnie w komunikacji cyfrowej, w mediach społecznościowych. Bańki informacyjne mocno utrudniają naszą komunikację, szczególnie jeśli mamy inne poglądy. W internecie często wybieramy treści, które potwierdzają nasze własne opinie, a algorytmy nam w tym pomagają albo, albo wręcz przeszkadzają, zależy jak na to spojrzeć. I tak, naładowani przekonaniem o własnej nieomylności, wracamy do realu. Jednak w świecie realnym linia frontu najczęściej przebiega w rodzinie. Wydaje nam się, że wszystkie emocje, które nam towarzyszą w ciągu dnia, możemy po prostu wylać. Wszystkie hamulce mogą puścić. Do najbliższych mamy największe zaufanie, albo też będziemy wychodzić z założenia, że właśnie wobec najbliższych nie musimy udawać i się krygować. Oczywiście nie mamy pełnego wpływu na nasze rozmowy. Czasami jej uczestnicy nie mają najmniejszego zamiaru się spotkać i zamiast spotkania tworzymy pudło rezonansowe, które z kolei tworzy kakofonię nieporozumień, frustracji i oskarżeń. A wydaje mi się, że właśnie w rodzinach, z dziećmi, z małżonkami, z rodzicami musimy przykładać szczególnych starań, żebyśmy umieli się spotkać w rozmowie.